Kasia, nie patrzą czasem na ciebie jak na wariatkę, że ty taka...
Patrzę.
Nie zdążyłam dokończyć <laughs> zdania. Ale
Ale dużo osób mnie o to pyta.
tak.
Mhm.
I co ty sobie z tego robisz?
To jest ich emocja, nie moja.
No tak.
Mnie jest dobrze.
Mhm. A poza tym, Kasiu, że jesteś baronową lasu, to czym się zajmujesz? Możesz zawsze przyjść do mnie na sofę, jakby co, jakby
Nie, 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 wiesz co, bo ja wolę tutaj monitorować, wiesz, moim podgrzewaczem.
Mhm.
Wiesz co, prowadzę firmę edukacyjną, szkolę ludzi, właśnie prowadzę takie szkolenia kilka dni w lesie, wiesz, 5, 2, 7, 9, gdzie ludzie, tak jak są różne poziomy i takim najbardziej ostrym to jest, że tak jakbyś wysiadła z samochodu bez plecaka, idziemy do lasu i musimy sobie radzić.
O Jezu.
Zachęcam ludzi do wychodzenia ze strefy komfortu. I do takich dziwnych rzeczy, słuchaj, takich obrzydliwych bym wręcz powiedziała, to są właśnie robaczki.
Daj deskę.
Dam ci deskę.
Powiedziałaś to słowo?
Tak, powiedziałam ci to słowo i słuchaj, ja mam takie skitrane ze drzewa
Nary. Mhm.
mącznik młynarek. To jest taka larwa przyjemna w smaku, słodka. One będą szybko uciekać, więc
A, to one są żywe!
tak. Będziemy jeść je żywe. Ja ci pokażę, jak się je je.
Nie, to nie ma, nie, nie.
One, dasz radę. I mogę uśmiercić i dać ci do zjedzenia. One się ruszają. I teraz Marzenka. Łapiemy za szczątki paznokietkiem i o, tu się akurat jelitko urwało. Wyciągamy jelitko. Jelitko, szczęka wyjęte. Zobacz, jak masełko.
Nie da rady. Nie da rady. Nie.
To ja zjem.
Nie. Nie.
Słodkie. Tylko on ma taki pancerzyk. Można go połknąć i go wydalimy jako błonnik.
Jezus Maria.
A to jest bardzo słodkie.
Ale w ogóle jakbyś to zakryła, te ruszające się robaki, to bym ci była zobowiązana, bo nie tknę się w ogóle.
Już nie ma ich.